Ja jestem oczywiście Dombro, a to kolejny odcinek z kariery Kacpra Kostorza. Lecimy sobie oczywiście dalej. Mamy przed nami mecz z Ajaxem Amsterdam. Wchodzimy w minucie osiemdziesiątej trzeciej. No i mamy szansę zostać bohaterem, bo remisujemy jeden do jednego na ten moment, więc to już jest wynik wybitny, jak na nasz zespół, no bo jesteśmy beniaminkiem rozgrywek, więc tutaj trzeba też brać pryzmat na to. No i tak, jeśli chodzi o, o wasze komentarze, no to gdzieś tam właśnie pojawiało się więcej takich wypowiedzi, żeby właśnie co kilka miesięcy jakby skipować tą karierkę, więc myślę, że też tak będziemy sobie właśnie robić, że, że będziemy starali się co parę miesięcy gdzieś tam robić update, powiedzmy co pół roku, więc, więc teraz będziemy starali się w tym odcinku dobrnąć do stycznia, mam nadzieję, bez kontuzji, bez jakichś tam dużych problemów. Zobaczymy, co z tego wyjdzie i czy uda nam się coś fajnego wycisnąć z tej kariery właśnie Kacpra. Cyk, piękne zagranie. O, teraz to jest ta akcja. Znaczy, nie wiem, czy to jest ta akcja, ale tu jest miejsce. No to wbiegamy, uderzamy i strzał dobry, strzał dobry. No trzeba pochwalić tutaj Kacpra, trzeba pochwalić też bramkarza, no bo strzał był naprawdę mocny, naprawdę bardzo dobry, moim zdaniem. No a bramkarz też zachował się bardzo dobrze. Tutaj świetnie zamykamy stronę skrzydłowemu i nie ma gdzie rozegrać piłki, co też jest ważne. No trzeba tutaj, wiadomo, bramek może nie strzelamy za dużo na razie, ale trzeba też jakby pokazywać się z dobrej strony w grze zespołowej, żeby też trener widział, że nadajemy się po prostu do, do tej drużyny. Na razie, no jak widzicie, tutaj za byle pierdołę, za byle gdzieś tam wybiegnięcie już straciliśmy o zero przecinek trzy oceny. No i to mi się nie podoba akurat. Mamy już pięć cztery oceny, jakby dlaczego? Nie, po, nie jestem w stanie tego zrozumieć, dlaczego się tak dzieje. Bo tak naprawdę no nic złego żeśmy nie zrobili, a no nie wiem. Ajajaj. Dobra, zagraj tutaj.
Dobra, to było świetne podanie teraz. To naprawdę było świetne podanie. Poprosimy teraz jeszcze raz o piłkę. Tu powinniśmy wygrać główkę, bo naprawdę ten wzrost mamy duży. Przegłówkujemy. To jest teraz to. Kurde, no to by była świetna asysta, jeśli by, jeśli by to wpadło. No ale niestety nie wpadło. No i musimy się zadowolić chyba jednym punktem. Niestety, ocena pięć dziewięć. No nie jest to wybitna, wybitna ocenka. No ale co możemy zrobić? No za bardzo, za bardzo nic, więc jakby rozumiecie. Słaby występ meczowy. Podziękuj za wsparcie. Jakby no pff, ciężko tutaj cokolwiek jakby, jakby mówić, tak? No bo jakby, no, rozumiecie. Trening, czas na trening, który sobie oczywiście przesymulujemy. I czas na mecz z Utrechtem. Damy przejść do wyniku. Złapaliśmy żółtą kartkę, no więc to nie był udany mecz. Kolejny, kolejny mecz, który daje nam minus piętnaście do oceny menadżera, także na razie ten początek w Bredzie no jest jak jest i ciężko tutaj o cokolwiek na razie walczyć. Zobaczymy co dalej. Oczywiście trening, gramy sobie z Twente. Tutaj no zyskujemy troszkę w oczach menadżera. Nasza ocena też się podniosła do sześćdziesięciu sześciu, co jest, co jest całkiem fajne. Wchodzimy, znowu sobie przejdziemy do wyniku. Bramki nie strzelamy, ale no przegrywamy trzy do jednego. Yy, tracimy znowu minus piętnaście, więc jakby, no jakby tak to wygląda. Gramy teraz z Nijmegen. Yy, no i tutaj już sobie myślę, że zagramy w tym spotkaniu. Yy, przesuń o godzinę, bo i tak w sumie nie, nie planujemy żadnych transferów, nie planujemy odchodzić z Bredy, więc wiecie co zrobimy? Wejdziemy sobie w konfigurację, yy, czekajcie, sezon, kalendarz i po prostu przeniesiemy sobie na wrzesień do meczu z Nijmegen, żeby od razu sobie wystąpić w tym meczu. Mamy trening i wiecie co? Yy, ja sobie ten trening po prostu zagram, yy, nie będę wam tego pokazywał. Yy, no i z, po prostu, żeby też wymaksować sobie ocenę menadżera, żeby też troszkę lepiej to wyglądało.
Treningi zakończone na myślę całkiem dobrym poziomie, więc dzień meczowy. Yy, wchodzimy jako Kacper. No i tutaj sobie zagramy, no bo już ostatnio nie było meczy, więc Kacper Kostorz dostaje kwadransik od trenera. Mm, na jakiej pozycji my gramy? Omarson, to nie wiem, czy znowu nie, to nie było jakieś skrzydło. Dobra, mamy piłkę. Spróbujemy zagrać z naszym kolegą. O, świetnie się pokazaliśmy. Kostorz. Uderz. No to było dobre. To było dobre, trzeba przyznać. A tutaj chciałem pójść na przebój. Ale chyba gramy na dziewiątce, tak mi się wydaje. Że tutaj ta pozycja jest właśnie przez nas gdzieś tam oblegana. Tutaj zagraj. Kurde, dlaczego tam, kolego? Ja chcę debiutanckiego gola. Ja chcę strzelić bramkę. A jest szansa na przechwyt. Dobra. Brawo, Kacper. To było to. Pokaże się ktoś? No za bardzo nikt nie chce się pokazać. Zacznijmy od tego. No chciałem ruszyć do przodu, ale nasz zespół gra po prostu do tyłu. Zagrajmy to w ten sposób. Tu się kolega pokaże. Świetnie. Jakby nasza drużyna ma chyba wczytane po prostu, że mamy grać od tyłu i tyle. No ale wygraliśmy główkę, ale nic z tego. Świetny przechwyt, Kacper. Brawo, brawo. I jeszcze wywalczone. Powalczone. Brawo, Kacper. A i tutaj nas przeczytał. Niestety zostaliśmy przeczytani jak książeczka. Ależ teraz potężny strzał. Zagraj, Daniel, proszę. Cyk.
Jakby nasza drużyna tak wstrzymuje tę akcję. Jakby, nie wiem, nie wiem co mam tutaj <laughs> zrobić, bo nasz zespół jakby totalnie nie chce atakować. Jakby ja próbuję coś robić, ale sam nie dam rady. Zespół nie pomaga. Jakby, no nie chcą, nie chcą chłopaki grać. No co, co, co mogę zrobić? Mm, przegrywamy jeden do zera. Dalej bez bramki, no jakby... Niestety, no menadżer jest mm, jakby zadowolony, więc no chyba jego, jego gdzieś tam... Yy, oczekiwania no, zostały spełnione, skoro wszystkie cele zostały wykonane, mm, więc no fajnie, fajnie. Yy, poniedziałek, dziesiątego września, zatrzymujemy za chwilę symulację i gramy z Almere City. Yy, co to jest? Co to jest, proszę Państwa? Trening, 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 trening. Symulujemy całość. Yy, znowu zyskujemy i to sporo w ocenie menadżera. Yy, dzień meczowy. Yy, wchodzimy jako Kacper i damy sobie przejść do wyniku. Wygrywamy dwa do jednego. Nie wiem, czy asysta była, na pewno nie było bramki, więc dalej czekamy na gol w debiucie. Trener znowu niezadowolony z naszej postawy. No cóż, po raz kolejny, więc jakby no co tutaj dużo mogę powiedzieć. Tak trener sobie zażyczył, więc tak jest. Yy, jedziemy dalej. N A C Breda kontra Fortuna Sittard. Yy, mecz za trzy dni. Yy, no i zobaczymy, co z tego wyjdzie. E, oczywiście robimy sobie trening. E, no i tutaj ocena menadżera całkiem, całkiem e, sobie tutaj rośnie. Jest trzy do jednego. Wiecie co? W tym meczu sobie chcę zagrać. Gramy jako Kacper Kostorz e, i zobaczymy, czy uda nam się w końcu strzelić bramkę. Gramy chyba na prawej pomocy. Już to widzę, bo wchodzimy tak jakoś dziwnie ustawieni jesteśmy. Brawo. Kacper tutaj twardo idzie. Ajajaj, strata. Kurde, to było bliskie. Jakby za taki rajd nie dostaję nic i tracę zaraz ocenę, nie? Masakra.
Mamy pięć i pół, mimo tego, że trzymam cały czas linię, że tak powiem. No, świetnie. Nawet dwa razy świetnie się nam udało zagrać. Może to będzie taki bodziec właśnie, że trzeba ruszyć, ale jakby... Jakby... Koledzy, no co, co, co jest z wami nie tak? Przecież ta Fortuna Sittard, ona stoi tak wysoko, tu jest tyle miejsca. Ajajaj. No nasi zawodnicy stoją, jakby no nic nie jestem w stanie wykreować sam. No jest masakra, jest, jest, jest słabo, bo, bo naprawdę jakby no chciałbym wam dostarczyć jakiś lepszy content w tej karierze, ale no nie da się, bo, bo moja drużyna poza mną jakby no nie robi sobie nic. Teraz, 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 przepchniemy się. Powalcz jeszcze, Kacper, powalcz. Teraz. Aj, no nic z tego. No i kolejny mecz zapowiada się bez gola niestety, no. No nie mam na to wpływu, widzowie, no co mogę zrobić, jakby... No mój zespół nie chce atakować, nie chce rozgrywać i tylko traci bramki, więc jakby... Co tu dużo zrobić? No ciężko coś. Jakby ja nie steruję zespołem, więc tutaj nie mam żadnego wpływu na to, jak ten zespół gra. No, w końcu jakieś dobre podanie, o które w sumie sam poprosiłem. Aha, no tam, już piłki nie mamy. Ojejku. No ciężkie początki w tej Bredzie. No, nawet nie dostaliśmy piłki. Jakby no, no jest, jest, jest fatalnie, można powiedzieć. No i też jakby za bardzo nie wiem, co tutaj mógłbym lepszego dla was zrobić. No ale zobaczymy, co tutaj dalej się uda wyciągnąć. Menadżer zadowolony z naszego występu. No ja w sumie również jestem, bo jakby no staram się, tak? Pokazuję się na pozycję, odbieram piłkę, jakby yy, no nie wiem, nie wiem, co mógłbym dalej gdzieś tam yy, dla was zrobić, żeby to było po prostu wszystko lepsze. Yy, staramy się walczyć o pierwszy skład, jesteśmy coraz, coraz bliżej.
Dzień meczowy przed nami. Wchodzimy na trzydzieści minut, ale w tym meczu nie chcemy grać. Przechodzimy do wyniku. Wygrywamy dwa do jednego i mamy debiutancką bramkę, która daje zwycięstwo w osiemdziesiątej siódmej minucie, proszę Państwa. No więc w końcu, w końcu mamy i mamy do tego zawodnika meczu, więc naprawdę świetny występ Kacpra. Co prawda nie braliśmy w nim udziału, ale jakby, no co tu dużo mówić. Był to mecz świetny w naszym wykonaniu i czeka nas mecz z Feyenoordem. Z Feyenoordem Rotterdam. No i tutaj chyba, chyba, chyba sobie zagramy, co? Tutaj mamy oczywiście trening zrobiony. No i pukamy do pierwszego składu coraz, coraz śmielej. No i myślę, że to już jest taki mecz, że dostajemy aż pół godziny. Gramy jako Kostorz, oczywiście, że tak. Gramy jako Kacper. No i, no i zobaczymy. Zobaczymy, co się tutaj uda wycisnąć, drodzy widzowie. No już tracimy ocenę. Już, już to wygląda kiepsko, ale, ale staramy się cały czas gdzieś tam pracować. pięć sześć. Tutaj obrońca Feyenoordu się przedziera. Zagraj, kolego, tutaj do mnie. Tak jest. Tutaj świetne podanie. Kacper rozprowadza tutaj akcję. Poproszę o piłkę. Kolega nie jest na spalonym, więc mu tę piłkę dostarczamy. Ajajaj, no chciałem tam ruszyć, żeby tak wiecie, biec jakby z głębi pola i może zaskoczyć tutaj obronę Feyenoordu. Brawo Kacper, brawo Kacper. No wybijamy na rzut rożny, ale zaliczamy odbiór, więc no jest to jakiś pozytyw. Kacper, Kacper, ależ rajd Kacpra, już oddycha rękawami, ale może strzelić bramkę i pudłuje w takiej okazji. No niestety Kacper tych strzałów nie ma jeszcze na dobrym poziomie, ale to nas nie powinno w żaden sposób usprawiedliwiać. No chciałem strzelić finezyjnie, ładnie gdzieś tam po słupku poszukać, ale no niestety nie udała się ta sztuka. Mogliśmy być bohaterem, ale no niestety. Tutaj moja strefa niestety kuleje mocno teraz przez to.
Brawo. Aj, ci moi zawodnicy, oni są tak czasami po prostu, że miałbym ochotę im coś powiedzieć, a, ale im nie powiem, bo, bo wiadomo, no jesteśmy jedną drużyną, tak? Więc, więc trzeba gdzieś tam czasami język za zębami yy, podtrzymać.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite.
Brawo Kacper, co utrzymał chłopak na sobie, to nie mam pytań.
But I don't wanna jinx it, baby.
Aj, no i jest lipa. Straszna lipa, jakby... Mm.
But I don't wanna miss you.
Brawo.
So I stand up and speak my mind.
Świetnie tam Kacper poszukał swojego kolegi. Podaj. No, strzał też dobry. Strzał też dobry, trzeba to pochwalić. Dobra, pakujemy się na rożny. Zagraj na mnie tutaj. Kacper Kostorz, jeden do jednego. Breda się cieszy, Kacper się cieszy. Feyenoord Rotterdam pokonany. Piękna wrzutka i Kacper tutaj wyskoczył po prostu niczym Cristiano Ronaldo za swoich najlepszych czasów. dwa przecinek dziewięć na wysokość wyskoku i bramkarz pokonany nie miał szans żadnych. Dwa, e, przepraszam, jeden do jednego. I jeszcze o, tu, tutaj mamy szansę coś, coś ugrać dla siebie. Mam nadzieję.
You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry.
Chociaż remis, no remis też będzie dobry, jakby wiecie, to, to nie jest tak, że, że ten remis to jest coś złego. Zagraj. Ale nie do kolegi, tylko do mnie. Dobra, dobra, spokojnie. Poproszę o piłkę. Postaram się ją utrzymać. Brawo, brawo, brawo. Aj, za późno. Naciskamy, naciskamy. Ocena dziewięć pięć w ogóle, wow. Na pewno zawodnik meczu nam się szykuje. Kolejny zresztą. To może i zawodnik miesiąca. Na spokojnie. Rozszerzymy. Ole, teraz tutaj ja już tu widzę dla siebie taką świetną pozycję. Ja cię. Dobrze. Kurde, ja to już widziałem tam, wiecie, żeby na prostopadłą wyskoczyć.
Tutaj teraz trzeba to pokryć dobrze. Aj, taka kontra, no ale trudno, jakby jeden do jednego w meczu z y, o wiele lepszym rywalem, no tutaj trzeba ten punkt szanować. No i trzeba też szanować naszą bramkę, którą udało nam się zdobyć. Kacper Kostorz, e, zawodnikiem meczu z Feyenoordem. No tutaj no jest świetna. Możemy teraz zakończyć wypożyczenie. Ale my nie chcemy wrócić z wypożyczenia. Jakby, dlaczego? My chcemy tu zostać. Aha, my możemy teraz wybrać nową drużynę. No i mamy do wyboru... E... Nie, czekajcie. No wracamy do, do Pogoni Szczecin, ale... Dlaczego? Wróciliśmy do Ekstraklasy i, i, i mamy październik i jakby... No nie, no ja tutaj będę chciał odejść, więc dosymuluję sobie do końca chyba to okienko. No i w styczniu będziemy szukać klubu, także piszcie mi swoje rekomendacje, gdzie ewentualnie mógłbym się przenieść. No bo no jakby no chciałbym zmienić ten klub. Rekomendacje mamy tak: A Z Alkmaar, Luton Town, Watford i Empoli. To możecie sobie wybrać, czy podbijamy Ligę Włoską, Ligę Angielską, czy też wracamy do Eredivisie, ale idziemy troszkę wyżej. Także ja Wam za dzisiejszy materiał bardzo serdecznie dziękuję. Drugi odcinek z serii Kacpra Kostorza. Mam nadzieję, że się przyjmie i będzie Wam się ta seria podobać. Także dzięki wielkie, trzymajcie się, na razie.